Trzon rękojeści, paluch, wąsy oraz kapturek. Każda z tych części spełnia określone zadanie.
Szabla ta uważana była za jedną z najlepszych szabel kawaleryjskich na świecie. Były karabele bojowe, bojowo-paradne i karabele tylko paradne do stroju.
Musiała przebić blachę grubości dwóch milimetrów przez spuszczenie głowni z wysokości dwóch metrów. Pięciokrotnie przeciąć bez uszkodzenia ostrza stalowy pręt o średnicy pięciu milimetrów.
Za pierwszą polską szablę wojskową uznaje się szablę tak zwany wzór tysiąc dziewięćset siedemnasty.
W świadomości narodowej Polaków traktowana jest jako część kultury szlacheckiej i sarmackiej, jako spuścizna przodków.
Oni się mijali w galopie, to w galopie to jest.
Kochanemu dowódcy, generałowi podporucznikowi Władysławowi Sikorskiemu, generałowi Józefowi Hallerowi, obrońcy Warszawy, rodacy. Szabla w literaturze polskiej i filmie odegrała niejednokrotnie główną rolę.
Musi być no, prawidłowo skonstruowana, bo inaczej się robi znowu nudne. Praca nóg jest fundamentem, podstawą.